Czy to będzie dobry książkowy dzień? No, zobaczcie, jaki będzie super. Myszonek wyrusza w rejs. Powiem Wam, że mu zazdroszczę. To jest cudowny rejs, taki jednodniowy, który jest ogromnym przeżyciem dla myszonka, bo on w ogóle pierwszy raz jedzie za granicę. Zaglądamy. A czy ja w ogóle Wam muszę przedstawiać myszonka? No dobra, przedstawię Wam go. To jest już cała seria fantastycznych książek. Zobaczcie, Myszonek wita wiosnę. Akurat nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale ja to nagrywam no, w pierwszych dniach wiosny, więc cudownie. Jest też Myszonek chce po swojemu, jedna z pierwszych wydanych. Tutaj jedzie na wycieczkę, tutaj dostaje urodzinowy prezent, pomaga w domu. Trzaskający mróz pod namiotem i upalne lato myszonka. A teraz jeszcze wyrusza w rejs. Wiem, że lubicie myszonka, to są takie ciepłe książki. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Wskoczcie tam, bo właśnie o takich relacjach ciepłych, o budowaniu bliskości dużo rozmawiamy w podcaście. A tutaj budowanie bliskości jak najbardziej jest. Myszonek mieszka tylko z mamą. Wiem, że często szukacie takich książek, gdzie jest jeden rodzic, więc tutaj właśnie tak jest. Jest bardzo szczęśliwą myszką, taką ciekawą życia i tym razem no właśnie wyrusza w rejs. Troszkę się stresuje, no bo pierwszy raz w życiu taka przygoda go czeka. Ale to tak jest, że on jest z mamą, tutaj też z ciocią, więc no spoko, da sobie radę, tylko właśnie musi czuć się bezpiecznie. I tak to w tych książkach jest, że my po prostu sobie oglądamy chwila po chwili cały ten dzień, jak oni go spędzają i przy okazji dzieci dowiadują się na przykład, co można robić na takim statku rejsowym. Tutaj wiecie, pakowanie jest wejście, mama tutaj uprzedza, hej, ale się mnie pilnuj, bo jednak ten statek jest przeogromny, są na nim sklepy, no ja bym chciała wyruszyć na taką wycieczkę, nie powiem, że nie. I zobaczcie, jaka fajna scenka, właśnie do tego zmierzałam, bo na takich statkach, w ogóle na takich wycieczkach gdzieś tam zagranicznych często są tak zwane animacje dla dzieci, czyli dorośli mają chwilę dla siebie, a dzieci idą się bawić z innymi dziećmi do specjalnego pokoju. Myszonek niekoniecznie ma na to ochotę. Przyjrzał się tutaj, co się dzieje i powiedział, że nie, że zostanie z mamą i z ciocią, czyli nie jest gotowy na coś takiego. Wiecie dlaczego? Myślę, że dlatego, że wszystko tutaj jest nowe na tym statku i w ogóle dużo przeżyć go teraz spotkało, więc niepotrzebne mu, tak zdecydował, takie jeszcze dodatkowe kolejne i super. Potem wieczorem <laughs> jest dyskoteka. Pamiętam te dyskoteki wakacyjne. No mamy pokazane jedzenie, oczywiście tutaj wszystko, wszystko łącznie, proszę bardzo, z namoczeniem. I myszonek był tak zmęczony całym tym dniem, tymi wszystkimi wrażeniami, że aż zasnął przy stole. I mama oczywiście odprowadziła go do kajuty, do łóżka i powiedziała, że już jutro będziemy w domu. Czy się myszonkowi podobało? Pewnie, że mu się podobało i mam nadzieję, że Wam też się spodobają te książki, bo tak jak wspominałam, one pokazują takie zwykłe momenty, chociaż oczywiście wycieczka jest totalną atrakcją. Pokazują, jak być razem, jak się cieszyć z tego, że poznajemy nowe rzeczy, czujemy się dobrze wśród swoich bliskich. No czego chcieć więcej od takiej książki dla maluchów? To co? Czytamy?